Applejack, wszystkim kapelusze spadną z głów, jak cię zobaczą na zawodach w rodeo!
Oj, tak, Apple Bloom. Mam taką nadzieję.
Nadzieję? Jestem pewna! No przecież ostatnio wygrywałaś te zawody 10 razy z rzędu. No i zdobyłaś więcej niebieskich flo niż wszystkie kucyki w Ponyville. Nie mogę się doczekać, kiedy zbierzemy wszystkie możliwe nagrody w Equestrii i znów wrócisz do domu z tytułem mistrzyni rodeo!
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk, z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk, kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr. Czułe serce, magii czar, naszej przyjaźni wielki dar. Mamy razem przygód moc, w krainie marzeń, razem dzień i noc. Mój kucyku, blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Ostatnia gonitwa.
Ostrożnie! Proszę cię, uważaj, dość już szkód wyrządziłaś. Nie rozumiem, co poszło nie tak. Ta, to zagadka. Piękna robota, Rainbow Dash! Wszystko u ciebie w porządku? Mogę ci jakoś pomóc? Nie, nie możesz. W imieniu Celestii każę ci siąść i nic nie robić.
Przepraszam, niechcący!
Applejack! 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 Applejack!
Uwaga, kucyki, poproszę o uwagę. Bardzo proszę. Zebraliśmy się, aby pożegnać Applejack, która wybiera się do samego Canterlotu na doroczne zawody rodeo.
Z góry chciałabym podziękować Applejack za to, że nagrodę pieniężną postanowiła przekazać na odbudowę ratusza.
Yeah, Applejack! Juhu!
Speech! Speech!
Oj, nie, nie umiem ładnie przemawiać.
No dobra, to nie!
Ale bardzo wam wszystkim dziękuję za to ciepłe pożegnanie. Kibicujecie mi wiernie od wielu, wielu lat. Więc w ten sposób mogę się wam zrewanżować, pomagając naprawić dach. Ponyville, będziecie ze mnie dumni!
No, idź pokaż tym amatorom, jak się wygrywa w wielkim kucykowym stylu.
Pokażę im, babciu Smith.
I nie wracaj bez kasy!
Oczywiście.
I dobrze się baw! I nie denerwuj! A jeśli już, to skieruj tę energię w udowodnienie, że jesteś najlepsza! I zjedz orzeszków, popcornu i cukierków, dadzą ci pozytywnego kopiaka!
Po prostu się postaraj.
To gwarantuję na 100%.
Pociąg do Canterlotu, odjazd! Kto się zabiera, niech prędko wsiada!
To chyba ja.
Do zobaczenia!
Przywieź niebieskie wstążeczki!
I górę pieniędzy!
Obiecuję! Wracam za tydzień z wielkim workiem pełnym niebieskich flo!
Trzymaj się tam! Trzymamy kciuki! Sarsaparillę!
No co? Wzmaga bezczelność!
O, oby przyjęcie niespodzianka okazało się niespodzianką.
Przecież o to w nim chodzi.
Tak, wiem, ale czasem niespodzianka może wystraszyć. Lepiej, żeby ta okazała się miła, a nie taka bardziej zaskakująco potworna.
Niespodzianka!
O, Pinkie, wystraszyłaś mnie.
Przepraszam, ćwiczę okrzyk niespodzianka dla Applejack na przyjęcie niespodziankę wydane na cześć naszej mistrzyni Rodeo! Niespodzianka!
Cicho, Pinkie. Applejack chyba już idzie.
Spoko, rozumiem. Nie wydaje już odgłosów. Niespodzianka!
Niespodzianka!
Niespodzianka! A niech to!
Jejku, wielkie dzięki za niespodziankę! Skąd wiecie, że mam urodziny?
Kto nam przesłał list? Co tam jest?
To od Applejack. Do rodziny i przyjaciół. Nie wracam do Ponyville. Nie martwcie się, wyślę pieniądze. I nic więcej.
Applejack nie wraca do nas?
Ale jak to? Nie wraca do Ponyville? Kocha nasze miasto.
I kocha nasze gospodarstwo.
I kocha swoją rodzinę.
O, musiało jej się przytrafić coś strasznego, skoro nie może wrócić.
Pewnie jest ranna, smutna albo się boi.
To na co my czekamy? Lećmy po nią!
Oczywiście. Przeszukamy całą Ekwestrię, jeśli trzeba. Sprowadzimy ją.
Jesteście super!
Dziękujemy. Wypadło nam jabłuszko z gniazdka.
Oby ten trop nie okazał się fałszywy. Obiecałyśmy, że ją znajdziemy i nie chcę wracać bez niej.
Nie będziemy mogły spojrzeć nikomu w oczy.
Nie mamy co się tam pokazywać.
Nie wiem, czy wytrzymam do stacji.
To jest miejsce, w które rzekomo Applejack udała się po zawodach w rodeo. Rozdzielmy się i szukajmy wszędzie.
Mamciu! Szybko, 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 szybko! Pośpiesz się ty tam!
Niektórzy to są jeny.
Applejack! Znalazłam, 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 znalazłam! O, Applejack, nareszcie!
Więc nic ci nie jest?
Znalazłam, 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 znalazłam! Zaraz wracam.
Witajcie, dziewczyny. Co tam?
Czemu nie wróciłaś do Ponyville?
I co robisz tu?
Wszystko dobrze?
Masz papu!
Co się stało, Applejack?
Applejack? Czy to twoje koleżanki z Ponyville?
Zgadza się.
A pani to... Jestem Cherry Jubilee, szefowa rancza Cherry. Applejack wam nie mówiła? Obserwowałam, jak sobie radzi na zawodach. Nie znałam dotąd kucyka, który wygrałby aż tak wiele nagród naraz.
O, rajciu, pani Jubilee, to chyba lekka przesada.
A do tego skromna! Uwielbiam kucyki o tak szybkich kopytkach i mocnym grzbiecie. Kiedy usłyszałam, że Applejack chce zmienić środowisko, wkroczyłam szybko do akcji i sprowadziłam ją tutaj. No dobrze, porozmawiajcie sobie. Do zobaczenia później!
Zmienić środowisko? A co to ma znaczyć?
Nie denerwujcie się. Chciałam sprawdzić, jak się zbiera wiśnie zamiast jabłek, więc postanowiłam przyjąć tę posadę i tyle.
I tyle? Jak możesz tak mówić?
Wybaczcie, ale tak to właśnie jest. Dzięki, że wpadłyście. Możecie już wracać. Pozdrówcie moich bliskich, powiedzcie, że wszystko dobrze.
Przepraszam bardzo, ale nie przejechałyśmy całej Equestrii po to, żeby wracać do domu bez ciebie!
Nie prosiłam, żebyście mnie szukały. Koniec tematu. Nie zamierzam wracać do Ponyville.
Bardzo to wszystko dziwne. Chyba coś przed nami zataiła.
Zdecydowanie. Musimy koniecznie ją przycisnąć. Co? Przycisnąć? Och, wyciśnijmy coś do jedzenia!
To jak? Bierzemy się do roboty?
Jestem gotowa, proszę pani.
Świetnie! Chodźcie, dziewczęta!
A wy co tu robicie?
Będziemy sortować wiśnie. Możemy zaczynać?
Dobrze.
Czerwone wiśnie wkładamy tu, a żółte tutaj. Bardzo proste zadanie. Najważniejsze, żeby mieć przy tym zabawę!
Co wy knujecie?
No wiesz, bardzo zachęcająco wyraziłaś się o tej pracy.
Aha. Dobrze. Tylko uwaga, ani słowa o Ponyville.
Jak chcesz. Przestań więc gadać, tylko się ruszaj!
Powiedz, kochana, jak było w Canterlocie? Nie mówię o Ponyville, pytam o Canterlot, to co innego.
Było w porządku.
Rodeo się udało?
Tak.
Poznałaś jakieś fajne kucyki?
Parę.
Naprawdę? A spotkałaś White Bulla Hickoka albo Calamity Mane'a?
Tak, widziałam ich.
I tam poznałaś panią Jubilee?
Tak. Pani Jubilee miała stoisko z wiśniami. Pyszności.
Przepraszam.
Kandyzowane w serniku w cieście kruchym. Zagaiłyśmy rozmowę jak dwie sadowniczki.
Powiedziałaś jej o farmie Sweet Apple?
Tak.
A powiedziałaś jej, czemu nie chcesz wracać?
Nie, bo to nie jest jej sprawa.
Czy mogłabyś zwolnić?
To dlatego, że przeze mnie padał deszcz?
Nie!
Pomocy!
Poczułaś się urażona, gdy dałam ci tę książkę o sadownictwie?
Nie!
Dlatego, że kiedyś skrytykowałam twoją fryzurę?
Nie, nie, nie! I nie powiem wam więc...
No to chyba wypadłyśmy z gry.
Bo gramy zbyt łagodnie.
Tak, ciężkie czasy wymagają cięższych środków.
Pora wytoczyć większe działa. Hej, Applejack, pomóc ci?
A obiecujesz nie zadawać pytań?
Obiecuję! Wiesz może, co to wiśnioczanga? Przepraszam, to pytanie.
Takie pytanie jest w porządku. Nie, nie wiem, co to jest wiśnioczanga.
No oczywiście, sama to wymyśliłam. Wiśnioczanga to takie zmiksowane wiśnie w specjalnym naleśniku smażonym w głębokim tłuszczu. Fajna nazwa, nie? Waham się, czy nie zmienić na chimi wiśnie. Też jest niezła. Co ci się bardziej podoba, wiśnioczanga czy chimi wiśnia? A może połączyć chimi wiśnioczanga? Tak jest najfajniej. Lubię śmieszne słowa. Moje ulubione to kumkwat. Tego nie wymyśliłam. Chciałabym pracować w sadzie kumkwatów, żeby kumkwat mówić codziennie. Kumkwat, kumkwat, kumkwat! I korniszonek! Też śmieszne słowo, prawda? Korniszonek, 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 powiedz ze mną! Korniszonek, kumkwat, korniszonek, kumkwat, korniszonek, kumkwat,
Nie! Błagam dość, błagam dość!
Przestanie pod warunkiem, że puścisz farbę.
Nigdy!
Korniszonek. A propos farby. Wiesz, ile słów rymuje się z farba? Garba, korba, torba, szczerba, zorba, yerba, herba, ziorba,
Dobrze, dobrze! Powiem wam, co się stało!
Mateusz?
Tylko proszę, przestań mówić! Ale czy to może zaczekać do śniadania? Dziś jestem skonana.
Do jutra, tak? No nie wiem. Dajesz Pinkie słowo?
Ech, powiem wam całą prawdę przy śniadaniu. Pinkie słowo.
Jak to dobrze, że wreszcie się czegoś dowiemy.
Ta, być może. Wątpisz w to, Rainbow? Przecież dała nam święte Pinkie słowo. Dzień dobry, Applejack! Gotowa na silnik... Ach, nie łamie się Pinkie słowa! Applejack! Dałaś Pinkie słowo! Applejack, zatrzymaj się!
Gazu do dechy, muszę stąd nawiewać!
Zaraz nam ucieknie!
Nie damy jej! Patrzcie!
Za tamtą bryczką! I już cię mamy!
Ha! Co się dzieje?
Zatrzymaj!
Hej, przestańcie! Zapłacę podwójnie, tylko gazu!
Zapłacimy potrójnie, tylko stać!
Zapłacę poczwórnie, tylko je zgubmy!
Bardzo niegrzecznie!
Szybciej! Szybciej! Dawaj, Fluttershy!
O? Wioż, pula! Gaz, gaz!
Applejack, złamałaś Pinkie słowo! Przeproś nas!
Pinkie, nie złamałam żadnego słowa!
Co?
Przypomnij sobie, powiedziałam, że wszystko wam powiem przy śniadaniu. Lecz na nie nie przyszłam. Nie mogłam się pojawić, ponieważ nie mogłam wam powiedzieć.
Ale...
Przepraszam, Pinkie, nie mogę powiedzieć prawdy. Nie mogę!
Przeprosiny usłyszałam, to na razie wystarczy. Porządnie przeprosisz nas później. Rarity, łap mnie!
Co, Pinkie?
Rainbow, wracamy!
Nie teraz! Niech sobie radzą same!
Tak.
Iha!
Panciu, żegnamy!
Ha! Teraz mnie złapcie! A, no tak.
Nie tak prędko!
Dobra, to już wiecie.
O czym?
Sama spójrz!
Widzę. Widzę, że zdobyłaś bardzo dużo wstążek, tak jak mówiła pani Jubilee.
Nie rozumiesz? Zdobyłam flo we wszystkich kolorach, ale niebieskiego ani razu. Byłam trzecia, czwarta, raz nawet druga, lecz ani razu nie wygrałam. I nie wygrałam żadnej nagrody pieniężnej.
Ale napisałaś, że przyślesz pieniądze.
Dlatego tu jestem, żeby je dopiero zarobić. Wszyscy w Ponyville tak mnie pięknie żegnali, że nie miałam sumienia wracać z niczym. Wróciłabym jako przegrana.
Applejack, nie jesteś przegrana.
A przyjaciółki? Dla nas możesz zająć nawet miejsce 50. Bo dla nas zawsze jesteś pierwsza.
Więc nie gniewacie się na mnie, naprawdę? A co z panią burmistrz? Nie potrafię spojrzeć jej w oczy. Miałam przywieźć pieniądze na odbudowę dachu.
Applejack, dziurę w dachu jakoś tam się zawsze załata, ale jeśli nie wrócisz, nie będziemy w stanie załatać dziury w swoich sercach.
O nie! Nie zamierzam się też tu mazać!
Droga księżniczko Celestio, dużo łatwiej wraca się do swoich bliskich po udanych zawodach. Lecz nie należy robić uników, jeśli poszło nieco gorzej. Od kłopotów nie da się uciec. A pocieszenia najlepiej szukać u przyjaciół i rodziny.
Jak myślisz, Rarity? Czy mi wiśnia, czy wiśnioczanga? Czy mi wiśnia, czy wiśnioczanga? Czy mi wiśnia, wiśnioczanga? Czy mi wiśnia, wiśnioczanga? Czy mi wiśnia, wiśnioczanga? Czy mi wiśnia, wiśnioczanga?
O nie, zapłacisz mi za to, Rainbow Dash!
Czy mi wiśnia, wiśnioczanga? Czy mi wiśnia, wiśnioczanga?
Nie wytrzymam z nią.
Czy mi wiśnia, wiśnioczanga? Czy mi wiśnia, wiśnioczanga? Czy mi wiśnia, wiśnioczanga? Czy mi wiśnia, wiśnioczanga?